Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, będziemy sobie czyścić przepustnicę. Prawdopodobnie zrobimy też adaptację. Może zerkniemy do silniczka krokowego, ale chyba nie. Zobaczymy, jak to będzie tam wyglądać. Głównie skupimy się na czyszczeniu samej przepustnicy i na jej adaptacji ewentualnej. Chociaż mam nadzieję, że nie będzie tego trzeba robić, ale chyba będzie trzeba jednak. Dobra, dzisiaj mamy deszczowy dzień. Pada jak nie wiem, zaraz wam pokażę. Kurde. Zalewa mnie tu. Zalewa, a klucze są, <laughs> klucze tutaj. Dobrze. Dobra. Otwieramy machę, zdejmujemy filtr powietrza i cyk. Cyk. Jakie są objawy, zaraz wam tutaj wstawię filmik, bo już mi się 10. raz tego nie chce rozgrzewać samochodu i wam pokazywać, także wstawię wam z ostatniego filmiku, jakby ktoś oglądał ten na przykład jakoś wyrywkowo. O, widzicie, jak tak lekko? Po prostu jak się lekko doda gazu, to spadają obroty. Wymieniłem świecę, to nie jest to, więc sprawdzimy sobie przepustnicę, bo trochę jest zabrudzona, więc może być, że to jest przyczyna. Minusik sobie też z akumulatora zdejmiemy dla świętego spokoju. Nic się nie powinno zdarzyć, nawet jakbym nie zdjął, ale zdejmę sobie, to nie jest dużo roboty. I co? I przy okazji sobie jeszcze to puszczaj. Kurwa, to będzie całe nowe trzeba zamówić, bo się rozlatuje ta rura. Tutaj jeszcze odmę trzeba odłączyć. Odmę też będzie trzeba wyczyścić, bo jak się naczytałem wczoraj, że tutaj odma lubi zamarzać, a tutaj taki syf był pod tym, to jak wymienię olej, to będziemy czyścić odmę. Na razie nie ma sensu. No i dobra, tu mamy przepustnicę. Odma jest. Tak, jest na śrubach. Ale to nie jest tak źle z tą odmą. Ostatnio się wystraszyłem, że będzie gorzej. Tutaj mamy wężyk od ciśnienia. Tu mamy wtyczkę przepustnicy. Zaraz wam pokażę, jak ona wygląda, bo podejrzewam, że nie widać. No nie jest źle, no tragedii nie ma. Nie wiem, czy w środku jest gorzej. No w środku już jest gorzej. Już widać taki nagar. Także odkręcimy sobie ją. Jak to zrobić? Najpierw sobie zdejmiemy tutaj linkę od gazu. To się bardzo prosto robi, tutaj się tylko przechyla i się wyciąga z takiego, można powiedzieć, Takiego rolka, o. Tak to się robi. Kurde. I dobra, co dalej? Wtyczkę. A jeszcze akumulator musimy zdjąć. Znaczy odepniemy sobie tylko minusową. O, i już prądu nie ma. Tutaj mamy wężyk od ciśnienia. Jego trzeba sobie odpiąć za pomocą takiego o płaskiego śrubokręta. Go trochę podważymy. Strasznie mocno trzyma. Dobrze. Wężyk mamy odpięty. Tutaj jest masa do jednej śrubki. Jest zdjęcie. Polecam tak robić, bo zawsze mamy pewność później. Wrócimy sobie teraz indusiki. Nie, piątkę. O, ale widzę, że jest ostro dowalona. Żeby tutaj nic nie obrobić. O, dowalone ostro. Wiecie, co zrobię? Trochę sobie wbiję tego indusa za pomocą grzechotki. Żeby mi lepiej siedział po prostu, bo tak to on nie jest całą głębokością, a tak to przynajmniej będzie. Zmniejszymy ryzyko wyrobienia się i będzie lepiej. O, idzie. Dobra, na razie sobie poluzujemy. O kurde. Aż strykło. Ale już widzę, jaki syf idzie od tej przepustnicy. Tą szmatę muszę wziąć. Dobra. I ostatnia. Na 4 śrubach, z tego co pamiętam, to się trzyma. No, ale śruby utwardzane. 8,8. Bardzo dobrze. Mogą być dowalone. <laughs> Już powinniśmy mieć przepustnicę luźną. I tak się dzieje. To nawet to nie wygląda źle, kurde. Podejrzewam, że to nic nawet nie da. Ona jest nawet czysta. No ale jak już mamy, to ją wyczyścimy. Zajrzymy sobie, co tam się robi, co tam się dzieje w dolocie. Znaczy w kolektorze ssącym, co ja też gadam. No jest taki nagar, ale żeby tragedia jakaś była. Jest trochę nagar, no ale cóż. Nie jest nowy samochód, żeby tu nagaru nie było, nie? No i co? Przygotowałem sobie tutaj stanowisko do mycia przepustnicy. Użyjemy do tego bardzo profesjonalnych środków. Benzyna ekstrakcyjna i pędzelek. Wszystko oczywiście w słoiczku.
Nie wiem, czy coś tu widać, bo ja sobie tak stanąłem, ale chyba lepiej będzie tak. Dobra, czyścimy ją. Najpierw sobie ją troszkę namoczymy, żeby nagar nam tutaj rozpuściło. Ładnie nam to rozpuści. Z drugiej strony oczywiście też. Oczywiście sobie ją pootwieramy trochę, żeby tutaj dojechać w takie miejsca właśnie jak tu, bo tu widać, że jest taki nagar. Tutaj jest już konkretny nagar na tej ściance, która domyka. Jest jaki nagar. Tu, o, teraz go. I już. Kurde, będzie jak nowy. Zresztą zobaczcie, jaka jest benzyna już brudna. A może to też cała jakaś ta przepustnica w oleju. Troszkę jej benzynką nie zaszkodzi przemyć. Jak przechylimy, bo nam się pokazuje takie nieładne. Z drugiej strony już trochę doczyściłem, ale jeszcze jest brudne. O, i tu jeszcze zauważyłem, patrzcie, tu też mamy taki nagar. Tu jest jakaś taka górka. I dobra, teraz szmateczką troszkę sobie podojeżdżamy. Tak wygląda benzyna po całym czyszczeniu. Ją teraz sobie wymienię na nową, żeby wyczyścić to na czysto już całkiem, żeby odparowało i będzie koniec. No i co, tak wygląda to po czyszczeniu. Jak widzicie, fajnie się błyszczy. Tutaj jest zero nagaru. Patrzcie, cyk. Tutaj jeszcze coś takiego. Ale to się zaraz jeszcze to wyczyści. Ale tak generalnie to zobaczcie, czyściutko. Powiem wam jeszcze sobie, jednak zajrzymy do tego silniczka krokowego. Tylko zajrzymy, bo w sumie nie znam się na tyle, żeby tutaj chyba stwierdzić, co jest nie tak, chyba żeby coś takiego bardzo oczywistego było, ale raczej nie będzie. Mamy torksik 20. Powiem wam, że ta usterka nie jest jakoś taka bardzo uciążliwa, w sensie to spadanie obrotów, ale jak się chce na przykład ruszyć z lekkim gazem, no to jest problem, bo albo dajemy więcej gazu i kurde gazujemy, a tak lekko, no to nam obroty spadają, nie? W pierwszym momencie, bo później jest normalnie. I dobra, sprawdźmy, co tu mamy ciekawego. Trzeba to podważyć chyba, co? O, idzie. Na uszczelce. Ops. Tak to wygląda.
I co, jak dodajemy gazu, to co się dzieje? Mhm. Tutaj mamy jakiś potencjometr chyba. Tak. Wygląda w porządku, tak pod światło patrząc. Dobra. Nie ma co tutaj grzebać, bo nic się nie dzieje. I składamy. Silniczek mamy poskręcany. Także tutaj już chyba nic dłubać nie będziemy. To teraz pytanie, jak ona była włożona. Zaraz sobie zdjęcie zobaczę, żeby sobie skontrolować. Że tak, bo tutaj musi iść to. Także tak by musiała być. Zaraz sobie to jeszcze sprawdzę, ale raczej tak musi być. Fajnie dolegało, ale to jeszcze chyba sobie tu przetrę delikatnie, żeby tam nic nie do środka nie wrzucić. Uszczeleczkę. I dobra, nie ma co tu się więcej bawić. No i dobra, skręcamy go. Busik piąteczka. Zaczniemy sobie od tej tutaj, gdzie masa musi być, żeby to nie spadnie. Kurwa. Delikatnie na razie, żeby się to ładnie ułożyło. Na krzyż zrobię sobie. Później dowalimy. One pewnie to tak jest na uszczelce, więc podejrzewam, że to nie musi być to tak dowalone, ale dokręcę z czuciem. I dobra. Trzyma się, trzyma się. Podpinamy wężyki do końca. Linkę od gazu, to nam się zahaczyła tu. Jest w miarę taka luźna, ale nie żeby były luzy na gazie znowu, nie przesadzajmy. Tutaj wtyczka. Zobaczymy, może nie będzie trzeba adaptować, ale wolałbym zaadaptować, żeby sobie tam komputer na nowo to sczytał. Zobaczymy, czy w ogóle będę umiał to zrobić. Czy ten program, czy ten drugi na pewno ma taką opcję, a ten pierwszy nie wiem, zobaczymy. Także skręcimy sobie to. Sprawdzimy, czy odpali, a później będziemy się bawić w adaptację.
Pali dobrze. Na zimny mu dałeś, to teraz adaptację mu zrobimy, o ile mi się uda to zrobić. No i dobra, mam tutaj instrukcję takiego kalibrowania i muszą być spełnione następujące warunki. Silnik nie pracuje, w pamięci sterownika nie ma błędów, napięcie zasilania w instalacji samochodu nie jest niższe niż 11 V, wszystkie odbiorniki elektryczne wyłączone, przepustnica musi być w pozycji biegu jałowego. No i tutaj dlaczego mogą być przerwane te wszystkie adaptacje. I tutaj mamy różne procedury dla silników Volkswagen Polo z silnikami AEX, tutaj jest akurat AEX. Więc tutaj mamy tak, procedura kalibracji. Włączamy zapłon w programie Delta Scan, ja mam inny program, nie szkodzi. Po poprawnym połączeniu ze sterownikiem wybieramy nastawy podstawowe. Nie jest wyposażony w zawór regulacji biegu jałowego. Ale chyba tam nie ma. Nie wiem. Tam jest taki elektryczny silniczek, więc powinno grać wszystko. To dobra, podłączamy go do laptopa. Dobra. Instrukcję sobie odpalę. Włączamy zapłon. Zapłon. Odbiorniki są wszystkie wyłączone, nie ma nic powłączonego, więc raczej jest ok. I dobra, odpalamy sobie polskiego waga. Zobaczymy, czy on sobie da z tym radę, jak nie, to coś innego. I wchodzimy se w silnik. Nie wiem, czy on się z silnikiem kiedyś chciał połączyć, ten program. Tak też myślałem. A? Popatrz, kurwa, działa. Ale już jest brak odpowiedzi. <laughs> O nie. I dobra, odpaliłem sobie jednak VAG-Coma. Z tego powodu, że tutaj po prostu łatwiej to będzie zrobić, w sensie tym, że no tam mam jakieś problemy z połączeniem, jak zwykle w polskim wagu, a tutaj wszystko jest na razie ok. I co? Odpalamy sobie opcję silnik.
Czy nam połączy? Połączy. I tak, kody błędów, czy tutaj jakieś są? Nie ma błędów, dzięki bardzo. I co tutaj byśmy musieli dać? No i dobra, wybieramy sobie nastawy podstawowe. Grupa. Pewnie 0,98 tutaj, bo tu jest 9,8, czyli 0,98. Idź. O, i teraz jakiś error wywaliło. Coś przełączyłem i jakby się adaptowała. Jest napisane adaptacja OK. Czyli chyba się zaadaptowała, nie? Ja wam powiem, co przełączyłem. Dałem sobie najpierw na bloki pomiarowe i tu wpisałem sobie te 0,98 i dopiero dałem w tryb nastawy i teraz widzicie, już chuj strzelił. Jeszcze raz. 0,98, jakiś error, adaptacja run, adaptacja OK. Dobra, już nic tu nie będę grzebał, bo kurde, się przestraszyłem. Zrobione OK. Poczekamy sobie, aż przestanie buczeć i wyłączymy zapłon i sprawdzimy, co to dało. Kontroler też sobie zamkniemy, bo po cholerę się z tym łączyć. Dobra, wyłączymy sobie. Poczekamy sobie chwilkę. Tym polskim wagiem to lipa by była chyba z tym, bo nie chciał się łączyć w ogóle z tym sterownikiem. Zobaczymy sobie teraz. Odpalimy go. Wyłączymy zapłon. Odpalimy. Niech se pochodzi. Dobra, odepnę już tą wtyczkę, bo po cholerę. Tą całą instrukcję wam wkleję może w filmik. Będziecie wiedzieć więcej. A ciekawe, czy zniknął ten błąd. Za chwilę zobaczymy, bo tam mi się jakiś błąd zrobił, kurde błąd, że nie ma podstawowych settingsów. Ale nie, widzę, że znowu jest, dalej jest ten sam problem jeszcze. No ale zobaczymy. No widzicie, jak dodam lekko gazu, to No ale to przynajmniej nie jest wina przepustnicy, tylko czegoś innego. O, jeszcze zaczynają klekotać, kurde. Prawda, kod błędu był, ale wdałem czyść błędy i nie ma błędów, także wyczyściłem błędy. Adaptacja jest ok, także jak już jest adaptowane. Czyli co, żeby zrobić czyli wam powiem tak, żeby zrobić tą adaptację, wchodzimy sobie tutaj w te nastawy podstawowe. Tutaj 0,988 w przypadku tego silnika AEX i tam innych. Niektórych, które są napisane w instrukcji. Ja tutaj jeszcze wszedłem sobie najpierw w bloki pomiarowe, bo to nam da, że tutaj będziemy widzieć. Nie dotykamy pedału gazu, ani nic tutaj nie przełączamy, żadnych, kurde, nie włączamy żadnych odbiorników, tak jak w instrukcji i powinno wszystko się udać. U mnie za którymś razem dopiero, jak widzieliście, musiałem dać te właśnie w te bloki pomiarowe i dopiero w tryb BS i wtedy zadziałało. No i jest ok, no. Także tak to wygląda. Przepustnica wyczyszczona, zaadaptowana. Jest wszystko git. Ja tam sobie poskręcam te obudowy i tak dalej. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Mam nadzieję, że się podobało, coś się tam więcej dowiedzieliście. Całą instrukcję Wam wkleję w opis i może dodam jeszcze do filmiku, jakby kiedyś to usunęli, bo filmiku mi może nie usuną, a tam mogą z forum kiedyś to usunąć. Więc postaram się to wkleić. Widzieliście, trochę było syfu na przepustnicy, nic to w sumie nie dało. Nie wiem, muszę dalej szukać powodu, dlaczego się tak dzieje. W sumie nie mam za bardzo pomysłu, co to może być. Jak nie przepustnica, nie świece, może przewody zapłonowe gdzieś jeszcze są przebite, nie wiem. By trzeba było wszystko znowu wymieniać. A nie wiem, czy jest też sens. Zobaczymy, wymienimy olej może niedługo i tak dalej. Zobaczymy, może coś, kurde, nie wiem, z silnikiem jest nie tak, ale może też być, że tam przepustnica w tym silniczku już coś dostaje, jakieś ten... To jest jakaś, kurde, skomplikowana sprawa chyba, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także co, do zobaczenia w kolejnych filmach i na razie. Dobra, wyjdę, bo się trochę boję zawsze, jak tutaj ten autoskan leci, że mi poduszka wypierdzieli w twarz.